Obóz, do, w którym ja się znalazłam, na trzy tygodnie przed zawieszeniem broni i podpisaniem pokoju, był na terenie Emsland. To jest niemiecka, niemiecka dzielnica, nazwijmy tak, dzielnica znajdująca się na granicy z Holandią, mniej więcej dwadzieścia trzydzieści kilometrów od Holandii. W związku z tym totalna płaskowyż, bezdenna, senna, pusta, pusty płaskowyż. Obóz, w którym znalazłam się razem z moimi koleżankami, po przejściu przez płonące Niemcy, przez trzy tygodnie szłyśmy piechotą pędzone z jednego krańca Niemiec do, drugi, do drugiego i byłyśmy świadkami, jak Niemcy się waliły. Bombardowań musiałyśmy uciekać przed bombami alianckimi, bo przecież nie wybierali, że idą tutaj niewolnicy, prawda? Miałyśmy na swoich plecach napisane po niemiecku Kriegsgefangene, prawda, czyli jeniec wojenny. I ludność na nas patrzyła wrogo, ale myśmy przeszły i doszłyśmy do tego po trzech tygodniach spania na, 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 w lasach, na stacjach kolejowych, żywienia się puszkami amerykańskimi, które dostawałyśmy w paczce jeszcze w obozie. Doszliśmy do obozu, który się nazywał Oberlangen. I w tym Oberlangen było około tysiąca dziewcząt, tak ja nazywam dziewcząt, czyli kobiet, po powstaniu warszawskim, Przy, tak zwanych akaczek. Wszystkie akaczki były do kupy <laughs> zebrane i zamknięte w obozie Oberlangen. I na, nas tam dobito do tego obozu, znalazłyśmy się w tym obozie, przydzielono nas do takiej, tak zwane, do, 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 takiej, do takiego baraku, numer pamiętam sześć, gdzie, gdzie nie było żadnych łóżek, tylko były mokre sienniki. I to był <clears throat> koniec kwietnia. Te sienniki były mokre, ale trzeba było na nich spać. No to się spało z mokrym, za przeproszeniem, tyłkiem, wstawało się, leciało się do pompy, myło się, było wszystko w porządku. Człowiek był młody, zniósł wszystko. Pewnego dnia patrzymy, a za drutami kolczastymi, które otaczały bardzo ściśle nasz obóz, bo zasieki kolczaste były poczwórne. Na czterech rogach tego prostokątu obozowego stały wieże strażnicze, na których Niemcy z karabinami wycelowanymi to tu, to tam pilnowali, żeby któraś z nas nie uciekła lub nie podeszła za blisko do drutów kolczastych. Myśmy ryzykowały jednak i wstawałyśmy o zmroku, <clears throat> żeby podbiec pod te druty kolczaste i patrzeć w tą beznadzienną, taką pustynną przestrzeń przed nami. Nie piaszczystą, tylko pustynną w sensie, że nic tam się na tej pustyni nie działo, nic nie było. Jedyna rzecz, która nas ze światem łączyła, była szosa wiodąca do Holandii.
I pewnego dnia <clears throat> zobaczyłyśmy, jak tą szosą wracają niedobitki żołnierzy niemieckich spoza granicy holenderskiej. Więc szli ci młodzi chłopcy niemieccy z głowami zabandażowanymi, na wózkach inwalidzkich, na noszach ich nieśli, bez rąk, bez nóg, w jakimś takim koszmarnym, ponurym korowodzie przegranego, przegranego żołnierza, bez śpiewu, bez krzyków. Da, dawniej śpiewali rozmaite Heili, Heilo, Räder müssen rollen vor den Sieg, a dzisiaj cisza, spokój i tylko smutek. A my, stojąc za tymi drutami kolczastymi, krzyczałyśmy: hurra, niech żyje, hurra, niech żyje. Patrząc na tych biednych skądinąd chłopaków, którym kazano stawić się do tego wojska, do tego Wehrmachtu czy innego wojska niemieckiego, który się bił gdzieś tam. Okazało się, że przeszli i poszli. Pewnego dnia wsta- wstałam ja, zresztą sama, oprócz tego inne moje koleżanki obozowe, o godzinie tak piąta, szósta rano, żeby się dostać do pompy, która stała na dziedzińcu obozu, żeby się umyć, bośmy się były pod pompą. Jedna pompowała, druga się myła tą zimną wodą. Nie miałyśmy mydła, tylko piasek. Szorowało się piaskiem, ale było fajno. Okropnie tylko nas wszy gryzły. To było najgorsze. Trzeba się było trzymać od tych, które nie miały wesz, no to było dobrze. I tak żeśmy wstały tego dnia i to był, zdaje mi się, piętnasty marzec chyba. Szare takie było niebo, słońce właściwie jeszcze nie wylazło, takie było obolałe to słońce, jak cały świat jeszcze. W końcu to słońce wylazło lekkim takim promieniem i takim cieniem rzuciło, takim właściwie promieniem rzuciło smugę światła na tą szosę. Ja stoję przy tym <clears throat> beznadziejnym widokiem, przy tym murze kolczastym, czterozasiekowym murze kolczastym, patrzę i widzę, że w końcu, na końcu tej szosy wstęga. Szosa jak taka wstęga, lekko brudna, lekko szara, ale zawsze wstęga. Jakiś punkt się pokazał i ten punkt się zbliża ku nam. I my się pomyślałyśmy sobie, stałyśmy tam, kilka nas było, pomyślałyśmy sobie, że to na pewno jest jakiś jeszcze niedobitek niemiecki, który idzie z tego frontu, prawda, zachodniego, bo to był zachodni front z Holandii. Jakiś niedobitek ucieka, ale ten punkt się zbliża ku nam.
Raptem z furią podjeżdża na motocyklu, ciężkim takim zwiadowczym motocyklu. Ja patrzymy, a to jakaś postać w nieznanym nam mundurze koloru kaki i coś tutaj ma na ramienniki jakieś takie białe, czerwonawe, ale szaro nie widać. On tak zadarł ten motocykl jak konia przed tym naszym zasiekami i stoi. I my krzyczymy, kto ty jesteś, Kanadyjczyk? Dziewczęta krzyczą, Kanadyjczyk, Kanadyjczyk, bośmy słyszały, że gdzieś wojska kanadyjskie są. A on tak patrzy na nas i mówi, w imię Ojca i Syna, Polak, Polak, ja jestem Polak. I ja pamiętam, jak to posłyszałam, to momentalnie w błoto i, i leżę zemdlona. I zemdlałam, jak posłyszałam. Jak się obudziłam, potem zaczęły mnie cucić, to się okazuje, że to był zwiadowca pierwszej dywizji pancernej generała Maczka, która była uformowana na terenie Szkocji w czasie wojny i która poszła się bić o Polskę. Niestety oswobodziła pół Francji, Normandii, potem Belgię i w końcu Breda, Holandia i, i te ofiary niemieckie, które przechodziły pod naszymi zasiekami niemieckimi, to były ofiary pierwszej dywizji pancernej, która z nimi się biła. Więc teraz wiedziałyśmy, kto to sprawił, że myśmy krzyczały, ha, <laughs> żeśmy się cieszyły i taką nam sprawiły. No w, w każdym razie, ja się obudziłam, zanieśli mnie gdzieś tam, ja siedzę, my patrzymy, wyszłyśmy, wyległy, wszystkie dziewczęta wyległy na plac, na którym codziennie był tak zwany apel, że się eins, zwei, drei trzeba było liczyć, czy któraś z nas przy, przypadkiem nie uciekła. I na tym placu raptem wszystkie siedzimy, czekamy, co będzie dalej. Nadjeżdżają dwa czołgi, czołg rozwala bramę i wjeżdżają oficerowie pierwszej dywizji pancernej. Do dziś ich pamiętam. Z, z, z drugiego pułku pancernego. I krzyczy, co wam tu jest potrzeba? Czy wam jest tu coś potrzeba, dziewczęta? Czy wam jest tu coś potrzeba? No to płacz, każdy krzyczy co innego, co potrzebuje. A on patrzy pod, na tej, spojrzeli się, Koszucki się nazywał, to był, to był, to był pułkownik Koszucki, dowódca tego działu, Jaś. Jaś Koszucki patrzy po tych wieżach i pyta się, czy ci strażnicy niemieccy robili wam krzywdę?
Nie, to jest za wcześnie. Koko.
Czy chcecie, żebyśmy się jakoś im zrewanżowali za to? Ci strażnicy niemieccy oczywiście już położyli broń i czekają, co będzie dalej. No więc kazano tym strażnikom zejść na ten plac, gdzie myśmy wszyscy byli. I teraz sąd nad tymi strażnikami. Czy chcecie, żeby, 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 żeby ich tu rozstrzelać na miejscu?
Aresztować, oddać pod sąd, czy co? No my tak stoimy, jak jakie ogłupiałe gęsi i któraś mówi, nie, panie pułkowniku, niech idą do domu, przecież jeden ma siedemdziesiąt lat, to jest Volkssturm. Oni nic tam nie robili, oni tylko nas pilnowali, niech idą do domu. Jeden ma siedemdziesiąt, drugi ma osiemdziesiąt, co będziemy tutaj, niech idą do domu. No więc ci strażnicy, dziękujemy, danken i tak dalej, i padli na kolana. Dosłownie padli na kolana, dosłownie. Wtedy przyjechał ksiądz dywizyjny, kapelan. Czekało się, czekało, oni zaczęli tam na tych swoich, wiesz, sieciach, tych sieciach telefonowych nadawać, żeby przyjechał kapelan. Przyjechał kapelan, przyjechał generał, przyjechali jakaś szarża, był major Niedzielski, pułkownik Koszucki, no rozmaite szarże. Stanęliśmy wszyscy do apelu. Ksiądz odprawił dziękczynną mszę świętą. Wszyscy płakaliśmy, płakaliśmy tak strasznie, że ja na samo wspomnienie tego nie mogę opanować łez. I śpiewaliśmy Boże, coś Polskę i ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Jeszcześmy śpiewali, bo wiedzieliśmy, że bolszewicy są tam w kraju. Już wiedzieliśmy, że tam już jest Bolszewia, więc śpiewaliśmy to. Potem o Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Błagamy Ciebie, o, o, coś tam już nie pamiętam, jak to szło. O pa, o, znasz to? O Boże, skróż ten miecz, co siecze nasz kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj. No tak żeśmy śpiewali, śpiewali, płakali, płakali. No i potem mówią do nas, to teraz będziemy jedli. No ale wyskoczył lekarz dywizyjny i mówi, o, ostrożnie.
No tak.
<laughs> O, ostrożnie.
No tak.
Ale nasi chłopcy dywizyjni pojechali do okolicznych wsi i tam zaszabrowali, czyli nakradli u tych chłopów niemieckich, wieśniaków, u tych farmerów niemieckich wszystko, co tylko mogli. Jajka, masło, jakieś chleby, jakieś ich kiełbasy te grube, jakieś ubrania i wszystko to zwalili, żebyśmy sobie brały i, i tego. No, ale lekarz nami pokierował i ja nie chorowałam, ale niektóre koleżanki nie mogły się opanować, się najadły i potem chorowały.
Mm.
No i tyle było, a potem nas przyłączyli do pierwszej dywizji pancernej i tak znalazłyśmy się potem razem z dywizją już po dwóch latach okupacji na Niem- okupowania Niemiec, znalazłyśmy się w Anglii, bo nas przywieźli okrętem i wysadzili nas w Szkocji i znalazłyśmy się w Anglii. Pod skrzydłami pierwszej polskiej dywizji pancernej generała Rudnickiego i generała Maczka. No i to wszystko. Tego dnia chciała, żeby ci opisać dzień, że pamiętam. To był naj, najcudowniejszy dzień w moim życiu.
Tak. Jak ja zobaczyłam tego, a ten solówkarz tak zwany nazywał się Kwieciński i potem wyemigrował do Argentyny. Ale nas odwiedzał. No i już na tym skończyłam.
Okej. Dziękuję bardzo.
Że